Pierwszy koncert, który rozpoczął 20. edycję Świdnickich Nocy Jazzowych, już za nami. Było to mocne uderzenie. Kwartet Deana Browna, który zaprosił do współpracy m.in. Marvina Smitty Smitha.
Na tym nie kończymy. Chciałbym zaprosić serdecznie już 6 kwietnia w sobotę do sali klubu Bolko o godzinie 19:20. Zagra zespół The Original Blütenweg Jazza. Już tłumaczę nazwę tak dosłownie. Prawdziwi jazzmeni z ulicy Ukwieconej.
Nazwa wzięła się od ulicy, z której pochodzi założyciel zespołu.
Zawsze karmiłem Państwa jazzem na pewno niełatwym. Jazzem, który jak na muzykę piękną, ale też wysublimowaną, wymagającą od muzyków wyrafinowanej techniki, poza tym niesamowitych technik improwizacyjnych i aranżacyjnych. A tutaj nagle pojawia się coś, co możemy nazwać jazzem korzeni. Korzenie, no jak wskazuje akuratnie nazwa tego zespołu, nie mają nic wspólnego z kwiatami. Mianowicie wrócimy tutaj do czasów stanu Louisiana w Stanach Zjednoczonych, kiedy ta muzyka się urodziła jeszcze właśnie w takich bólach. Myślę, że nie będzie to wierne odtwarzanie tejże muzyki, gdyż tutaj wkroczy też nietypowe instrumentarium, które charakteryzuje się nowoczesnym brzmieniem tychże instrumentów, już podłączonych do elektryki i wzbogaconym o instrumentarium, które w tamtych czasach nie miało właśnie miejsca.
6 kwietnia w klubie Bolko troszeczkę innego jazzu.
Zachęcamy do udziału w tymże koncercie i myślę, że akuratnie dawka takiej fajnej muzyki jak najbardziej Państwu do gustu przypadnie.
Bilety do nabycia w informacji turystycznej i kulturalnej w rynku oraz przed koncertami.